Feelings. It's like I can't walk on the ceiling. Oh yeah, got me dreaming, dreaming in colors I never dreaming. Oh yeah. I let you in deeper than I let anyone else before. Fell in love with my broken pieces, took 'em all and made 'em yours. Didn't know what my heart be needed. Skipping out, no, I can't keep score. When I lose my breath, boy, you got me breathing. Oh, every little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher. Every little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher. Oh,
Ostatni weekend kalendarzowej zimy, a zima, jak widać, ostatniego słowa jeszcze nie powiedziała. Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Arto. Dzisiaj jesteśmy w Górach Izerskich. Rozdroże Izerskie, bardzo ciężko było zaparkować, dużo śniegu, także prawdopodobnie kolejni turyści już się odbiją no, od, od parkingu. Parking nie jest odśnieżony, starczyło na zaledwie kilka aut. Ja jestem w tym momencie na zielonym szlaku, w drodze na Zwalisko, które jest gdzieś tam. Na szczęście się złożyło, że szlak, którym idę, jest przetarty częściowo, także nie muszę się męczyć za specjalnie. A i też na moje szczęście, całe, całe szczęście, <laughs> bo nie wziąłem subtutów, także najinteligentniejszy turysta w Górach Izerskich dnia dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku to właśnie ja. <laughs> Także co, zapraszam Was bardzo serdecznie na film, krótka wycieczka dzisiaj na Wysoki Kamień, o ile się uda w ogóle. W każdym razie jest chłodno, około sześć siedem na minusie stopni Celsjusza. Dużo śniegu, naprawdę bardzo dużo śniegu, zbagatelizowałem trochę to, ile śniegu napada w przeciągu ostatnich kilku dni. No i stwierdziłem, że ubiorę się tak, powiedzmy, zimowo, ale też bez przesady. No i właśnie brak subtutów tutaj odciśnie swoje piętno na pewno. W każdym razie krótka dzisiaj wycieczka właśnie z Rozdroża Izerskiego ku Wysokiemu Kamieniowi. Ku Wysokiemu Kamieniowi, chyba dobrze mówię. W każdym razie jeszcze raz widok na szlak.
magic. No, I'm never letting go. Now that I have it, With you. When you kiss me, it's like the stars fall out the sky onto my heart to cover up what I don't wanna show. I let you in deeper than I let anyone else before. Fell in love with my broken pieces, took 'em all and made 'em yours. Didn't know what my heart be needed. Skipping out, no, I can't keep score. When I lose my breath, boy, you got me breathing. Oh, every little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher, higher. Every little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher. Oh, you take me higher, you take me higher, baby. You take me higher, you take me higher, baby. You take me higher, you take me higher, baby. You take me higher, yeah. You take me higher, baby.
Krótki przystanek, rozdroże pod Zwaliskiem. dziewięćset osiemdziesiąt metrów nad poziomem morza. Posłużyłem się tabliczką, a co tam mogę. <laughs> Według znaków dla przeciętnego turysty w czasie letnim czterdzieści pięć minut do Wysokiego Kamienia. No mi zejdzie na pewno dłużej, bo dojdą jeszcze nagrania, dojdzie może latanie dronem. Także trzeba liczyć gdzieś tak co najmniej z godzinę. Na tą chwilę na szlaku nie ma nikogo, jest koło dziewiątej rano. Warunki pogodowe no dalej są takie, że nie pada, jest chłodno, ale widoków też nie ma. <laughs> Także ogólnie wypad taki czysto, czysto hobbystyczny, nie pod widoki, no po zdjęcia też raczej nie bardzo, chyba że coś bardziej kreatywnego może, może się uda. No w każdym razie widoków na Karkonosze nie przewiduję z Wysokiego Kamienia. No i to w zasadzie tyle. Spokojnym marszem, takim właśnie z przerwami na krótkie nagrania, krótkimi postojami na latanie dronem. Chociaż no nie są takie krótkie, bo w warunkach zimowych też to nie jest łatwo się z tym wszystkim rozstawić. No w każdym razie mam nadzieję, że w ten sposób ukazane góry izerskie w nieco też gorszych warunkach pogodowych pokażą, że warto się wybrać w góry, nawet jeśli nie ma dużo, dużo, dużo słońca, jeśli jest duże zachmurzenie, z kolei nie ma pięknych widoków. No chyba że dla niektórych piękne widoki to są właśnie takie. No dla mnie akurat nie za, nie za specjalnie. <laughs> Także biorę kije i idę dalej.
No i jesteśmy. Wysoki Kamień, tysiąc pięćdziesiąt osiem metrów nad poziomem morza. Nawet przywitało nas słonko, takie już można powiedzieć wiosenne. W każdym razie to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą wycieczkę. Jeszcze wlecą tutaj ujęcia jakieś z drona, o ile się uda wzbić w powietrze, bo zaczyna padać śnieg. Wlecą jakieś ujęcia z kamerki. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego filmu. Zapraszam was na też inne wędrówki, które nagrałem gdzieś tam wcześniej. Linki będziecie mieli w opisie i pewnie tutaj gdzieś na końcu filmu też się pojawią kafelki. Zapraszam też na mojego Facebooka Arto w terenie, gdzie możecie zobaczyć zdjęcia z wypadów, których nie wrzucam z reguły na filmach. No i to tyle, także do zobaczenia. Cześć!